Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak widzimy, jest 9 stopni na plusie. Sobota, 2 lutego 2000. Jak już mówiłem, 2 lutego 2019. Jest w sumie w miarę ciepło, ale jest dość duży wiatr. Słońce za chmurami. Niespecjalnie się pszczółkom śpieszy. Pojedyncze jakieś tam wylatują. Jedne mniej, drugie więcej. Gdzieś z pół godziny temu troszkę bardziej latały, a teraz już mniej. Robią oblociczki. Fajnie. Nie widać, żeby któreś ule było jakoś tam pobrudzone jakąś biegunką. Także nie jest tragedia. No, słońce jest za chmurami i za wiele to nic się nie dzieje. A te co, skrzepły z zimna? No pewnie. Cała kupa. Idźcie tu do domku. No tak właśnie się dzieje. Jakaś się doczepiła bestia. Tak właśnie się dzieje, jak jest taki chwilowy tylko przebłysk słońca. Pszczoły wychodzą, a później krzepną. No i jest strata. No niespecjalnie się garną do oblotów. No bo nie jest zbytnio za ciepło. Takie kubki. Takie właśnie nitkowe kupeczki jak są, to świadczy o tym, że jest w porządku, nie ma jakiejś biegunki. A coś nie chce ostrości. No. Tutaj sobie. Tu był niesamowity oblot, a teraz już przestały. No nic wiele nie widać. No.
Jakieś tam próbki zaczynają wynosić i nic poza tym. Odpoczywają gdzie tylko się da. I chcę chycić ostrości. Nie wiem czemu. No i to, o, tu też widać właśnie to, co mówiłem. Pszczoły spadują i się marnią. Dobrze, to by było na tyle. Postaram się pozbierać te, które siedzą w jakichś tam kupeczkach. Uratować je bidulki. I to by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich i żegnam się z Państwem.